Cześć! Jeśli uczycie się francuskiego, na pewno nieraz zetknęliście się z takimi słowami jak que, qui, może też où oraz dont. Dziś powiemy sobie o tym, czym one są, kiedy ich używamy, podamy sobie przykłady, a w komentarzu znajdziecie również ćwiczenia. Ja jestem Szymon, kanał Języki Proste. Zapraszam. Te oto cztery słowa, o których dzisiaj mowa, najczęściej używane są w formie zaimka względnego. Co się kryje pod tą enigmatyczną nazwą? Francuskie zdania z użyciem tych słów na język polski przetłumaczylibyśmy na przykład: to jest chłopak, który idzie ulicą. To jest chłopak, którego widzę. To jest dom, w którym mieszkam. Jak widzicie, w języku polskim najczęściej użyjemy tutaj słowa który i wszelkich jego wariacji. I jeśli powiem wam, że to jedno polskie słowo który we francuskim odpowiada tym czterem francuskim słowom, pewnie złapiecie się za głowę. Nie martwcie się jednak, mam nadzieję, że będę w stanie wam to wyjaśnić. Gdybyśmy zerknęli na wszystkie z tych czterech słów, to ten jeden, najkrótszy, pewnie wyda wam się najbardziej znajomy. On jest też chyba najprostszy, zacznijmy od niego. Zapewne wiecie, że słowo où oznacza gdzie. Bo przecież w nawet najprostszych zdaniach pytaliśmy tu es où, où es-tu, gdzie jesteś. I tak jest też oczywiście tutaj. Słowo où oznacza gdzie i możemy tutaj podać sobie taki przykład. C'est une ville où je suis né. A więc to jest miasto, w którym się urodziłem, albo oczywiście gdzie się urodziłem. W języku polskim bardziej poprawną formą będzie w którym. Jak to zapamiętać? Zapamiętajcie po prostu, że chodzi o miejsce. Kiedy chcemy odwołać się do jakiegoś miejsca, to dajemy tam słowo où. Ale, co ciekawe, słowo où w tym wypadku będzie też znaczyło kiedy. Wtedy, kiedy mowa o czasie. Mi do głowy wpada takie zdanie c'est un moment où je repose, czyli to jest moment i po polsku pewnie w którym odpoczywam, a my sobie to możemy to uproszczenie przetłumaczyć na kiedy odpoczywam. A więc tam, gdzie mówimy o miejscu, gdzie mówimy o czasie, użyjemy tego słówka où. Teraz przyjrzyjmy się tym dwóm pierwszym słowom, a mianowicie que i qui. Je najlepiej wyjaśnić w parze. I zdanie, na którym to pokażę, będzie jedno o dwóch zakończeniach. Zacznie się zatem tak samo, a więc powiem c'est un film, a więc to jest film. No i mogę teraz powiedzieć o tym, co ja, ty lub ktoś inny czuje względem tego filmu. A więc que j'aime, a więc który kocham. Mogę też powiedzieć que tu détestes, którego ty nienawidzisz, albo na przykład que ma mère préfère, który woli, preferuje moja mama. A więc jak widzicie, tego słowa que użyjemy wtedy, kiedy najpierw była mowa o czymś innym, na przykład tutaj o filmie, to jest film, ale już w tej drugiej części zdania to nie film coś wykonuje, a my. Ja go kocham, ty go nienawidzisz, jakieś tam inne, kolejne osoby coś względem niego czują, ale sam film już nic nie robi. No i pewnie się domyślacie, w drugim wypadku, kiedy byśmy chcieli powiedzieć, że to właśnie film coś robi, albo jakiś jest i tak dalej, w każdym razie on jest wykonawcą, to właśnie wtedy użyjemy qui. Na przykład c'est un film qui est intéressant. To jest film, który jest interesujący. Zobaczcie, to już to nie ja jestem interesujący, ani nie ty, tylko film. Tak samo w pierwszej części zdania, jak i w drugiej, to wciąż ten film jest wykonawcą. Mogę też przecież powiedzieć c'est un film qui me plaît. To jest film, który mi się podoba. A więc to film się podoba, a nie ja się podobam, czy ty się podobasz. To wciąż film. Może zobaczcie jeszcze na takim przykładzie. C'est un homme, to jest człowiek, to jest mężczyzna też, que j'aime, którego kocham lub lubię, ale mogę też powiedzieć c'est un homme qui m'aime. Jak byście to przetłumaczyli? Powiedzielibyśmy, to jest człowiek, który mnie kocha. A więc zobaczcie, w sytuacji na górze to już nie człowiek coś wykonuje, tylko ja. Zmieniła się ta osoba, która podejmuje jakieś działania. A niżej, kiedy użyliśmy qui, to wciąż człowiek podejmuje jakieś działania, w tym wypadku kocha mnie. Jeśli jeszcze nie czujecie się pewnie w tym temacie, koniecznie zerknijcie do przypiętego komentarza, tam znajdują się ćwiczenia odnośnie tego tematu, bonusy. Zostawcie po sobie na przykład komentarz lub subskrypcję, będzie mi bardzo miło. Ale zostańcie jeszcze, bo przed nami jedno słówko, dont. Zanim powiemy sobie o tym słowie dont, musimy powiedzieć sobie o takim słówku jak de, o takim przyimku. Oczywiście absolutnie nie tłumaczyliśmy tego na jakiekolwiek polskie słowo, bo może mieć to mnóstwo znaczeń. My sobie powiedzmy dzisiaj o kilku. Na przykład mówiliśmy parler de, mówić o. No i tam mogliśmy dać cokolwiek, quelque chose, na przykład coś. Mówić o czymś w tym wypadku, parler de quelque chose. Może być na przykład taka konstrukcja avoir besoin de quelque chose, a więc dosłownie mieć potrzebę czegoś, albo po prostu potrzebować czegoś. Więcej takich zwrotów wkleję w przypięty komentarz, tak abyście mogli na nich ćwiczyć. Weźmy sobie ten górny, a więc parler de. No i zobaczcie, mogę na przykład powiedzieć je parle d'un film. Co to będzie znaczyło? Po prostu mówię o filmie, o jakimś tam filmie. I musicie wiedzieć, że przecież może się tak zdarzyć, że najpierw będę chciał powiedzieć to jest film, a dopiero później o którym mówię. Przecież takie sytuacje w językach się zdarzają. I właśnie po to jest to słowo dont, aby użyć takiej konstrukcji. Zobaczcie, powiem teraz c'est un film dont je parle. Dlaczego nie dam tutaj po prostu k?
Ponieważ konstrukcja wyglądała parle de, mówić o, muszę to tutaj zaznaczyć. Muszę powiedzieć c'est un film dont je parle, to jest film, o którym mówię, a nie który mówię. Tak jakbyśmy to przetłumaczyli, gdybym błędnie wstawił tutaj k. Może jeszcze jakiś inny przykład. Mogę powiedzieć je parle d'un film intéressant. Mówię o ciekawym filmie. Co wy na to, żeby teraz powiedzieć film, o którym mówię, jest ciekawy. Przecież mogę tak zrobić. Powiem le film dont je parle est intéressant. Użyłem tutaj rodzajnika określonego, wydaje mi się, że bardziej pasuje, ale tym się oczywiście nie przejmujcie, to jest zagadnienie całkiem inne. Możecie też zapamiętać, że we wszystkich wypadkach, w których po czasowniku nie od razu pojawia się kontynuacja, czyli nie na przykład j'aime ma mère, kocham swoją mamę, tylko je parle de ma mère, mówię o swojej mamie. Tam, gdzie jeszcze mamy to de, a nie po prostu kontynuację, tam to dont pojawi się, jeśli powiemy to w odwrotnej kolejności. Oczywiście mówimy tak raczej rzadko, ale koniecznie musicie o tym wiedzieć, tak żeby nie pogubić się, gdy będziecie coś czytać, słuchać. Takie coś się przecież może zdarzyć. A na koniec mały bonus. W kontakcie z francuskim możecie natknąć się też na takie konstrukcje jak ce que, ce qui, ce dont. Co to oznacza? Myślę, że najlepiej będzie to pokazać na przykładzie, ponieważ jest to praktycznie to samo, tylko z małym dodatkiem. Zacznę zdanie tak samo, a następnie dokończę go w trzy sposoby. Je ne comprends pas, a więc nie rozumiem. Ce que tu me dis, tego co mi mówisz. Ce qui se passe, tego co się dzieje. Ce dont tu parles, tego o czym mówisz. Jak widzicie, jest to dokładnie to samo, tyle, że mamy jeszcze tutaj słówko ce, które oznacza po prostu to. W pierwszym dokończeniu zdania użyliśmy k, ponieważ osoba, która to zdanie kończy, to ty. Tu me dis. Ty mi mówisz. W drugim użyliśmy qui, ponieważ to się dzieje, se passe, a więc to nie ja się dzieję, nie ty się dziejesz, tylko to się dzieje, a więc ce. Pod tym ce właśnie siedzi ta osoba, to się dzieje. A w ostatnim użyliśmy dont, ponieważ, tak jak w naszych przykładach, użyliśmy tutaj parler, a wy wiecie, że mówimy parler de, mówić o. Tak jak już wspomniałem, zerknijcie koniecznie przypięty komentarz. To zagadnienie oczywiście bardzo się różni od polskiego, więc nie poddawajcie się, jeśli jeszcze zdarza wam się tutaj mylić. W internecie jest mnóstwo dodatkowych ćwiczeń, jeśli te, które przytoczę ja, okażą się niewystarczające, będziecie chcieli więcej. Zapraszam do pozostałych filmów o francuskim i nie tylko i do zobaczenia. A bientôt!